Dzisiaj jest piątek, ostatni dzień maja i wreszcie jakaś normalna pogoda zawitała tutaj do Ontario. Było bardzo przyjemnie. Dzisiaj pracowałam do czwartej trzydzieści i stwierdziłam, jest teraz koło siódmej, po siódmej trochę, że zrobię sobie mały spacerek po okolicy, bo lubię tą właśnie porę roku. Już nawet troszeczkę jest po tego, co lubię. Ja lubię, jak dopiero tak liście się rozwijają, a to było a z dwa tygodnie temu. No ale pokażę Wam trochę naszą okolicę, ale zanim to pokażę Wam krzak, krzak mojego bzu, który własnoręcznie zasadziłam. On nazywa się Beauty of Moscow, czyli piękność Moskwy. I to jest taki podwójny, taki biały, lekko różowy. No już nie wiem, ile ma lat. Był bardzo malutki. Także ten zasadziłam i ten, który jest z tyłu. Także pokażę ten z tyłu też, bo teraz już jest w pełnym rozkwicie. I tak wygląda tutaj na froncie mojego domu, na naszej pięknej ulicy. A tu jest właśnie ten piękny, który już zaczyna pomalutku przekwitać. Ja wiem, że w Polsce już dawno po bzach nie ma śladu pewnie. Ale zobaczcie, tu ledwo się jeszcze rozwija, a tu już gdzieś rudzieje. No bo o, tu, tu już rudzieją. No i tutaj jest mój ogródek. Za bardzo jeszcze nic nie robiłam, powiem wam, tylko posiałam maciejkę i to wszystko. Trochę powycinałam jakieś tam uschnięte, pomarznięte róże. Także zapraszam na spacer po mojej okolicy. Mam takich wielkich fiołków. Mam fiołki, mam konwalie, mam bzy. Także wszystkie piękne kwiatki, które pamiętam z dzieciństwa i które bardzo, bardzo kocham. Mamy nowych sąsiadów, bo właśnie sąsiedzi starzy sprzedali dom. Zobaczcie, jakie one są wielkie. I co jakiś czas przyjeżdżają tutaj z miasta i przycinają je coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. Ten to już w ogóle ma tylko dwie takie małe korony. Są olbrzymie i bardzo, bardzo stare. Także a, bardzo dużo klonów jeszcze ma takie jakby czerwone liście. Później zrobią się zielone. Także proszę, kardynałek. I one mają bardzo takie inne, znaczy inne, takie przenikające odgłosy. A tam siedzi samiczka. Czekajcie, nie wiem, kurczę, nie mogę teraz. O, tutaj. Tu siedzi jego samiczka. Taka z czubkiem. Na działce też mamy. Śliczne. Oj, poleciała. Poleciałam do męża, tak? Czy do boyfrienda? Zobaczcie. Jak fajnie, razem siedzą. Bardzo lubię tu mieszkać. Zobaczcie, jakie tu fajne drzewo. To jest jakaś kalina chyba, czy coś takiego.
Kwitnie. Mieszkamy w tej okolicy już osiemnaście lat, dlatego że kupiliśmy nasz dom tutaj w dwa tysiące pierwszym roku. Zobaczcie, dopiero u nas kasztany teraz kwitną, pod koniec maja. W Polsce to chyba już na początku kwitły, pamiętam jak matury są. Także mieszkamy w samym centrum miasta. Do centrum mam dosłownie pięć minut na piechotę. I bardzo nam zależało, żeby mieszkać w takim miejscu, gdzie jest dużo zieleni, dużo drzew. Działki są duże, to znaczy nasz dom jest w miarę mały. To nie jest jakiś olbrzymi, tak jak niektórzy ludzie tutaj mają, ale dla nas jest wystarczający i tak jest bałagan. Także nie, sobie, nie wyobrażam sobie sprzątania, gdybym miała jeszcze większy dom mieć. Ale powiem wam, że dla mnie było, było ważne mieć um, dużą działkę i żeby były drzewa, żeby były już takie wyrosłe drzewa, świerki czy coś w tym stylu. Chciałam, żeby właśnie były gdzieś tej wielkości na mojej działce. I to jest ujmujące, że tutaj każdy dom jest inny. Działki są duże. Zobaczcie. Jeden taki styl, drugi taki. Tu jest na przykład piękny dom. Powiem wam, że na tych a, nowych przedmieściach to tam nawet często chodników nie ma, więc ciężko iść na spacer. Zobaczcie, niektóre drzewa dopiero, dopiero zaczynają wypuszczać liście, tak jak to. Słońce jeszcze jest dosyć wysoko. Tu bardzo ładny trawnik ktoś ma. I zobaczcie, jak pięknie zielono. Ludzie spacerują sobie z, z psami. Dzieci grają w koszykówkę. I każdy dom inny. Przeszłam teraz na ulicę obok, na Avondale, a ja jestem na Dunbar. A wszystko pachnie tak świeżo, tak jak dopiero coś rozwiną liście. Zobaczcie, jakie tu paprocie ktoś ma wysokie. A tam jaki piękny krzak. Chyba też mam taki krzak, ale coś mój nie kwitnie na, na przodzie domu, ten czerwony. Mam te same kwiaty. A tam mały cipek chodzi. Zobaczcie, ja nie wiem, czy widzicie. O, teraz pobiegł tam. Jest na schodach.
Nie macie w Polsce chipmunków, to są te takie... O, już poszedł, uciekł. Są te takie małe wie-, wiewióreczki jak z filmów Disneya. Nie, tu pełno jest cipków, innych zwierząt. Nie wiem, widzieliście lisa ostatnio na moim filmiku, jak ktoś oglądał. No niestety w tym roku niech mamy też kojoty. Te nasze stare domy mają właśnie te werandy na froncie. Ja też mam taką werandę. Także można sobie fajnie usiąść w bujanym fotelu. Ale wszystko pachnie. Och, my God. Wszystkie te bzy rozkwitłe i inne kwiaty. Tutaj jak ładnie, zobaczcie. Hmm, jeszcze tulipany mamy. U nas wszystko w tym roku tak późno. A wiem, co, co czuję. Konwalie. Też mam bardzo dużo konwalii. Dzisiaj nawet sobie wzięłam bukiet do pracy na biurko. Uwielbiam konwalie. A tam wiewióreczka przechodzi sobie przez ulicę, czarna. U nas większość jest czarnych wiewiórek. Śliczna, a druga tu jest szara. Także czarne, szare. Na działce mam czerwoną, tam taką malutką. Ale głównie to są właśnie takie typowe wiewiórki. Kiedy mieszkałam w Anglii, to też właśnie takie były. Także piękna natura. Następna tam idzie, zobaczcie, ile zwierząt. Małe dziuby. Ile tych wiewiór tu jest. Gdzie nie idę, to jakaś wiewióra wyskakuje tu. A tu dwie znowu. Na każdym drzewie pełno wiewiór. Też fajny domek. Także jak podoba Wam się moja okolica, dajcie mi znać w komentarzach. Miło mi czytać takie komentarze, także dajcie znać, może dajcie znać, a w jakiej wy okolicy mieszkacie, czy mieszkacie w domach, czy mieszkacie w jakichś mieszkaniach, czy macie dużo parków naokoło. No jak już słońce zachodzi, a to drzewo dalej łyse. Tutaj powiem Wam, jest najpiękniejszy dom w całej okolicy. On kilka lat temu sprzedał się za dosyć niską cenę, dwa przecinek trzy miliona. Teraz jest warty już o wiele, wiele więcej, ale już kiedyś mówiłam, kiedyś też miałam taki spacer, ale to już było dawno, chyba trzy lata temu, po mojej okolicy. Kiedyś mówiłam, że ktoś go kupił, kto nie ma za bardzo gustu i tak spierdzielili ten dom, bo zobaczcie, dali takie tam panele. I te panele wyglądają tak bardzo tanio. Plus, że musieli a, dojść do ogrodu, bo z tyłu do, robili przy, przybudówkę, to wyrwali takie potężne drzewa tu rosły i wyrwali je. Posadzili tutaj jakieś takie właśnie Inne, ale tamte to były takie, jak przyszedł Halloween, to te drzewa były takie, takie, no bardzo takie, nie wiem, drapieżne i, i temu domu nadawały bardzo, bardzo duży urok. Teraz już ten dom tak stracił. Już teraz nie ma tego charakteru. A tu takie piękne kwiatki białe ktoś ma. A tutaj jest jeden z moich ulubionych a, domów na w całej okolicy, na naszej ulicy. Ten taki rozłożysty, biały dom. Jest bardzo ciekawy, dlatego że ma bardzo, bardzo róż-, dużo różnych takich elementów, jakichś poddaszy, okienek. A tutaj przy tym domu, na tym pasie skopanej ziemi, co roku sadzą przecudowny ogród z takimi wielkimi tropikalnymi roślinami o takich wielkich liściach, które wyglądają jak z jakichś Karaibów. A także podejrzewam, że już niedługo zaczną sadzić. I miałam w tamtym roku jesienią to sfotografować, ale jakoś nie zebrało mi się i nie zdążyłam, bo to przepięknie wygląda pod koniec lata, dlatego że te liście już są takie wielkie i wyglądają te rośliny zupełnie jak nie z tej strefy klimatycznej. Tutaj fajnie, że koniczyna jest posiana, dlatego że bardzo dużo tutaj jest zajączków, które wieczorem wychodzą i fajnie sobie mogą tutaj pojeść. I tu następny fajny domek. Inny i obok niego drugi. I następny piękny czerwony klon. Boże, jak ja uwielbiam drzewa, powiem wam. Zieleń jest po prostu dla mnie odpoczynkiem dla oczu. Alicja, jeśli oglądasz ten vlog, na pewno oglądasz, skoro jesteś z Toronto, to możesz potwierdzić to, że moja okolica bardzo przypomina tą okolicę w Toronto, gdzie jest ten zamek Casa Loma, prawda? Bardzo podobne domy, dużo zieleni, że zawsze mi się z tym kojarzy moja okolica. A tu jest piękne drzewo. Zobaczcie, jakie piękne stare drzewo. Okolica jest perfekt, jeśli ktoś ma na przykład psa i lubi chodzić z nim na spacery. Ale ktoś z tyłu tu ma wielkie krzaki róży, na pewno będzie pięknie, jak zakwitną. Olbrzymie są.
Także napiszcie, jak podobają Wam się domki w Kanadzie, w tej mojej okolicy. A tu jest taki jakby centrum naszego miasteczka. Znaczy to nie jest to główne centrum, no no. To jest centrum a, jakby tej okolicy. Jest trochę restauracji, jakieś tam sklepy, kwiaciarnie. A tu widzę, że jest zupełnie nowy bar, którego wcześniej nie było. Mówię, czemu tutaj jest taki hałas? Bo przeważnie tutaj jest bardzo cicho i zobaczcie. Trzeba przyjść na piwko. Tu mamy tajską restaurację. Tu mamy hinduską restaurację. Także fajne takie malutkie, jakby takie centrum tej okolicy. A tu mamy włoską restaurację i bar winny. To się chyba nazywa tak, czy winiarnia. Nie wiem, jakoś tak. Także wreszcie ludzie mogli wyjść na zewnątrz, bo jest jakaś normalna pogoda. A tu jest knajpka taka typu spelunka, ale bardzo dobre śniadania tu mają. Prowadzą to Grecy z Cypru. O tej porze są zamknięci. Ale jak ktoś chce zjeść takie prawdziwe kanadyjskie śniadanie, to to jest to miejsce. Bo na tej przypalonej patelni, jak zrobią ziemniaki do śniadania, bo u nas się je ziemniaki do śniadania, to nie można powtórzyć w domu tego smaku. Są po prostu pyszne. Nie wiem, jak oni to robią. I śniadania są bardzo tanie, za cztery dolary. Co jest też ewenementem. Piękne tulipany poszarpane. No i tak to wygląda tu. Tu następne bistro. Tu widzę, że knajpka zbankrutowała niestety. Tu jest a, kanapki Subwaye. I już kupę lat oni tutaj są. Powiem wam, że naprawdę dobre, lepsze są niż w Subwayu, w Subway. To jest jakiś nowy fryzjer, zobaczcie. Jak ładnie wygląda wejście. No chodź, powąchaj sobie, powąchaj inne kotki. Ach, ty jesteś miziaczek, a jak mruczysz. Jak mruczę, jak mruczę. Taki kochany, tylko uważaj, żebyś nie wpadł gdzieś pod samochód. Ale się lenisz, kotku. Pani cię musi wyczesać albo pan. Ale śliczny jesteś. Zostań, kotku, zostań. Nie idź tam. Nie idź tam na ulicę. Patrzcie, jakie grzybki tutaj też. Ciekawe, co to za grzybki. Co za grzybki są? Wiesz, czy nie wiesz?
I następna kwiaciarnia. Kiedy mieszkałam w Polsce, chodziłam do szkoły plastycznej i myślałam, że co bym mogła jeszcze w życiu robić, to chciałam zawsze mieć kwiaciarnię. I przez jakiś czas nawet u koleżanki trochę tam pracowałam. No nie pracowałam na pienio- za pieniądze, tak po prostu jej pomagałam i uwielbiałam to robić. Także gdybym nie została agentem podróży, agentem turystycznym, to pewnie miałabym teraz kwiaciarnię. Kotek został tam przy domu, ale wygląda, że on stary wyga, także na pewno wie. Bateria już mi się kończy, ale mam drugą. Tutaj jest troszeczkę takich różnych biznesów. Ale piękne słońce dzisiaj jest, zobaczcie. Ale prześliczne światło jest teraz. A tutaj jest fresk, mural należący do drogerii, czy pharmacy, jak to się nazywa tutaj. A tutaj jest mały butik z rzeczami używanymi. Także nieraz można pewnie jakieś perełki tutaj znaleźć. I mamy też piekarnię bezglutenową. Nie wiem, czy lubicie hinduską kuchnię, bo ja bardzo lubię. Tu mamy takie weneckie freski. Tutaj znajduje się chyba najmniejszy dom w całej okolicy. Powiem Wam, że tego typu domy w tej okolicy chodzą teraz po około trzysta tysięcy dolarów. Ciężko to sobie wyobrazić. Ten dom w ogóle ma bardzo małą działkę. No ale niestety tak teraz jest. Nie wiem, niestety albo stety, dlatego że ja mam trzy, więc chyba lepiej, żeby <laughs> cena szła w górę niż w dół. Pięknie, zobaczcie. A to jest dom, który kupiłam w dwa tysiące pierwszym roku, w tym samym roku, który kupiliśmy dom, a właśnie gdzie mieszkamy. I On jest wynajmowany cały czas. I bardzo miłych mam teraz a lokatorów. Naprawdę super są. To drzewo dwa lata temu dosyć ostro przycięliśmy, dlatego że było takie wielkie. Z, z narażeniem życia wszedł na koronę i przyciął. Ja się bałam, że sobie rękę albo nogę od, odetnie tą piłą taką. Kurczę, ale przycięli tą gruszę. Z ostatnio był tutaj i przycinali tą gruszę z kolegą. No już jest taka stara, wygniła. Takie są pyszne gruszki z niej, ale obcięli nieźle. Także część tej gruszy jest u nas na działce do spalenia. A tu sąsiedzi, jaką mają przyjemną ławeczkę, huśtawkę. Jakie słodkie te figurki. Więc każdemu daję radę, żeby inwestować w nieruchomości, dlatego że na nieruchomościach prawie że nigdy nie stracisz pieniędzy. Mówię prawie że nigdy, no bo zdarzają się różne tam przypadki, ale raczej nie stracisz, tylko dobrze, jak dobrze zainwestujesz w nieruchomość, to zarobisz. Tylko że jest troszeczkę pracy przy tym, nie ma lekko, wiadomo. Się wynajmuje, trzeba mieć odpowiednich ludzi, trzeba czasami nastawić się na różne koszty, dlatego że to się pralka zepsuje, a to suszarka, a to coś tam. Tu jakiś śliczny skalniak. Też powinniśmy się zabrać i wreszcie nasz front tak zrobić. Tylko mówimy na razie o tym od lat. I tak właśnie śpiewa kardynałek sobie. Te puć, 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 puć jest bardzo charakterystyczne i widzę go tam siedzącego na drzewie. Nie wiem, czy go będzie widać. Widać go, czy nie? Widać chyba. No i właśnie tak ładnie sobie tutaj śpiewa. Także widzicie, eklektyka całą gębą. Nie ma jednego domu podobnego do drugiego. Ale ta kalina pachnie tutaj. Wow. To jest kalina, ja mówię kalina, no ale to chyba jest kalina, czy czeremcha, czy coś w tym stylu. Już nie pamiętam tych różnych nazw. W każdym razie zapach jest przecudny. Ten domek jest taki cute, taki przyjemny. Ma takie ładne patio.
Jak widzicie, nie ma jakichś takich wysokich płotów czy żywopłotów, tak jak w Polsce wszyscy się ogradzają. Tutaj raczej sąsiedzi się widzą. My też w zasadzie nie mamy płotu pomiędzy naszymi sąsiadami a nami. Ewentualnie ktoś może mieć na przykład coś w tym stylu. Takie drzewa. Dopiero drzewa owocowe u nas kwitną. Już prawie w czerwcu. Patrzcie. I piękne bzy. O, jak uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam bzy. Tak mi się z dzieciństwem kojarzą. Każdy tutaj dom ma w sobie coś zaskakującego. Na przykład mój dom ma łazienkę z balkonem. O, no i właśnie mówiłam o króliczkach, że tutaj jest dużo ich w okolicy. I już tutaj mamy jednego. Ale wieczorem jak się wyjdzie, to one tak śmigają tutaj pod nogami. Już dochodzę do skrzyżowania z moją ulicą. No i te wielkie werandy. Bardzo charakterystyczne w tej części miasta, bo prawie każdy dom je ma. A tutaj jest dom naszych znajomych, którzy są też z Polski. Asi i Rafała. Jakie piękne Asia ma białe fiołki. Powiedziała, że mi da trochę, żebym sobie posadziła. A ja jej dam Maciejkę. No i tak, doszliśmy do... Doszłam do naszego domu. Powiedziałam Z, a będę gdzieś pół godziny, a już mnie dwie godziny nie ma. <laughs> Ciekawe, jaki ten vlog będzie długi. Miał być krótki, ale chyba nie ma szansy. A tutaj jest nasze malutkie drzewo, chociaż one dosyć szybko rosną, powiem wam. Posadzili je chyba w dwa tysiące czternastym albo piętnastym, już takie jest. Dużo liści nawet ma. A to drzewo ma może z dziesięć lat. Zobaczcie, jak urosło. Też był taki patyczek. Tak jeszcze zapomniałam a pozdrowić wszystkich z okazji zbliżającego się jutro Dnia Dziecka. No w Polsce to już dzisiaj, bo jest teraz tutaj około dziewiątej wieczorem, w Polsce już trzecia rano. Także pozdrawiam wszystkich, a którzy czują się dalej jak dzieci. Pamiętam, że, że dokładnie rok temu pozdrawiałam wszystkich, siedząc sama w jacuzzi na balkonie w tym rezorcie Majestic Mirage w Punta Cana.
No a teraz zmiana scenerii. Pozdrawiam Was z mojego ogrodu. Także życzę wszystkim, tak ciężko mi się mówi, życzę wszystkim, życzę wszystkim miłego weekendu i wspaniałego Dnia Dziecka. Także buziaki, dziękuję za uwagę. Pa, pa.